Rozdział dziesiąty. Chruszczow telefonicznie do głównego konstruktora Kordowa.
Zuch, po prostu zuch. Kiedy wysyłamy następnego?
W sierpniu.
Jaki program?
Można zrobić jedno okrążenie jak dzisiaj. Wtedy wyląduje na terytorium Związku Radzieckiego, mniej więcej tam skąd startował. Albo lot trwający dobę. Wówczas po siedemnastu okrążeniach znajdzie się w tym samym miejscu jak po jednym okrążeniu.
Niech będzie doba, pełne siedemnaście okrążeń.
Brytyjski dyplomata nie mógł ukryć zachwytu. Skąd wzięliście tego chłopaka? Z takim proletariackim życiorysem, arystokratycznym książęcym nazwiskiem i hollywoodzkim uśmiechem. Zamiast odpowiedzi przedstawiciel Państwowego Komitetu do Spraw Nauki i Techniki przy Radzie Ministrów Z S R R, obywatel Pieńkowski, wręczył mu ciężką teczkę. Proszę przekazać to rządowi jej wysokości. W paczce oprócz pliku dokumentów znajdowała się kartka. Spotkanie w Londynie, dwudziestego kwietnia, osiemnasta zero zero. Od wejścia na stację metra Lancaster Gate poruszam się zgodnie z ruchem wskazówek zegara dookoła hotelu Lancaster. Wasz człowiek niech idzie w przeciwnym kierunku. Jego znaki rozpoznawcze. Zielony kapelusz, okulary, w lewej dłoni parasol. Dokładny znak, sygnet z niebieskim kamieniem na prawej ręce. Niech idzie za mną. Rezerwowe spotkanie na tych samych zasadach następnego dnia. Podpisano Alex. Dwa i pół roku później, dwudziestego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, na sesji Zgromadzenia Ogólnego O N Z prezydent U S A John Kennedy znowu zagaił. Dlaczego pierwszy lot człowieka na Księżyc ma być aktem rywalizacji między państwami? Po co Stany Zjednoczone i Związek Radziecki, przygotowując te wyprawy, mają dublować badania, wysiłki konstruktorów i wydatki? Kennedy proponował wysłać na Księżyc nie przedstawicieli jakiegoś tam jednego państwa, a przedstawicieli obu naszych państw. Chruszczow musiał się tylko zgodzić i palma pierwszeństwa w kosmosie na wieki należałaby do Związku Radzieckiego. We wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku Związek Radziecki pozostawał niekwestionowanym liderem wyścigu w kosmosie.
Wśród radzieckich zwycięstw znalazł się teraz nie tylko pierwszy sztuczny satelita Ziemi, okrążenie Księżyca przez aparat bezzałogowy, który pokazał zdjęcia jego drugiej strony, ale też lot Gagarina, pierwszego człowieka w kosmosie, lot Titowa, pierwszy na świecie kosmiczny lot człowieka, który trwał ponad dobę, lot Nikołajewa i Popowicza, pierwszy na świecie grupowy lot dwóch statków kosmicznych. Wreszcie latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku jeszcze jeden lot dwóch statków kosmicznych jednocześnie. Wostoka pięć, kosmonauta Bykowski, i Wostoka sześć, Walentina Tierieszkowa, pierwsza kobieta w kosmosie. Niczego porównywalnego U S A wówczas nie miały. Ale Stany nie marnowały czasu. Amerykanie błyskawicznie nadrabiali zaległości. Chruszczow musiał przyjąć propozycję amerykańskiego prezydenta i przygotować lot na Księżyc wspólnie. Wszystko i tak było jasne. Lot oczywiście wspólny, ale wiadomo, że wkład Związku Radzieckiego był większy. Przecież jakie wcześniej miał osiągnięcia? Jak wyrwali się do przodu? Główny konstruktor kosmicznych systemów rakietowych Siergiej Pawłowicz Korolow namawiał Chruszczowa do przyjęcia propozycji Amerykanów. Chruszczow uciął. Nie oddam Księżyca kapitalistom. Chruszczow żył w świecie iluzji. Eksperci nakreślili mu sytuację. Amerykanie mają opóźnienia, ale wkrótce nadrobią zaległości i nas wyprzedzą. Ale Chruszczow był święcie przekonany o przewadze socjalizmu. Przyspieszymy, wyprzedzimy, zwyciężymy! Zwyciężać nie mieliśmy czym. Z rakiety Korolowa R siedem wyciśnięto wszystko, co można było wycisnąć. A innej, potężniejszej rakiety Związek Radziecki jeszcze nie miał. Pierwszy sztuczny satelita Ziemi został wyprowadzony na orbitę czwartego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Miesiąc później, trzeciego listopada wszedł na orbitę drugi satelita. A cztery dni później, siódmego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, wielkie święto. czterdzieści lat wielkiej socjalistycznej rewolucji październikowej. Minęło dziesięć lat. Zbliżała się nowa okrągła rocznica. siódmego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Pięćdziesiąt lat władzy komunistycznej w Związku Radzieckim. Świat zamarł w radosnym oczekiwaniu. Teraz na pewno Rosjanie polecą na Księżyc.
Oczekiwanie było pełne napięcia, powszechne, wytłumaczalne. W pismach naukowych na Zachodzie pojawiły się artykuły, które zapowiadały, jak to wszystko będzie wyglądało. Przecież Związek Radziecki nigdy nie ogłaszał swoich planów podboju kosmosu. Wszystkie dokonania były niezapowiedziane i zawsze związane z jakąś rocznicą. Komuniści nie mogą nie uczcić wielkim sukcesem pięćdziesięciolecia własnej rewolucji. Z pewnością coś szykują. Świat czeka niespodzianka. I T A S musiał oświadczyć. Obywatele, nie spodziewajcie się żadnych niespodzianek. W rocznicę niczego nie wystrzelimy. Oświadczenie było prawdziwe. W przeciwnym razie zawiedzione oczekiwania mogłyby przerodzić się w falę plotek i niewiarygodnych przypuszczeń na temat przyczyn opóźnienia. A tymczasem już od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku w U S A pracowano nad projektami rakiety Saturn. dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku opublikowano plany zbudowania najpotężniejszej rakiety w historii ludzkości – Saturn pięć, która mogła wynieść na orbitę okołoziemską stu czterdziestu ton ładunku lub czterdzieści jeden ton na orbitę Księżyca. siódmego i ósmego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku naród radziecki i cała postępowa ludzkość świętowały pięćdziesiątą rocznicę rewolucji październikowej. A dziewiątego listopada Amerykanie wystrzelili pierwszego Saturna pięć. Start zakończył się sukcesem. Związek Radziecki w tajemnicy budował swoją rakietę mniej więcej o takiej samej wielkości i parametrach. Rakieta miała nazwę N jeden Raskat. Przeprowadzono cztery starty tych rakiet. Wszystkie cztery starty N jeden Raskat zakończyły się niepowodzeniem. Stopień zawodności sto procent. Tymczasem zarówno rakieta, jak i jej silnik były szczytem doskonałości. Problem polegał na pośpiechu i braku środków. Trzeba było zbudować gigantyczne platformy testowe do testów naziemnych. Dla rakiety o takich wymiarach mogły mieć one tylko gigantyczne wymiary i wymagały niewyobrażalnych nakładów. Dlatego postanowiono obyć się bez nich. Podjęto decyzję o dopracowaniu wszystkiego podczas próbnych startów. Chcieli zaoszczędzić. Wyszło drożej. Amerykanie wybrali inne rozwiązanie. Zbudowali platformy. Wymagało to olbrzymich środków, ale wszystko zostało dopracowane na ziemi. W kosmos wysłano trzynaście rakiet Saturn pięć. Wszystkie starty zakończyły się pomyślnie. Stopień niezawodności sto procent.
Na tych rakietach Amerykanie polecieli na Księżyc, którego Chruszczow za nic na świecie nie chciał im oddać. Ale to później. My wróćmy do wiosny zwycięskiego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, kiedy podczas przyjęcia na Kremlu z okazji pierwszego lotu człowieka w kosmos, już dobrze wstawiony Nikita Chruszczow, bez zażenowania opowiadał ludowi radzieckiemu i światu. Jurka z kosmosu dobrze widział, kto na czas ostrzy topór, ale my im... Przy tych słowach operatorzy ogólnokrajowego radia włączyli na cały regulator muzykę Czajkowskiego. Punkt kontaktowy i mieszkanie konspiracyjne to różne rzeczy. W terminologii G R U punkt to miejsce tajnego spotkania szpiegów lub agentów, którzy się nie znają. Najprościej się spotkać w mieszkaniu konspiracyjnym. Zwerbowano człowieka i teraz wykorzystujemy jego mieszkanie albo jego część do tajnych spotkań. Nie ma niczego prostszego. Zapamiętaj adres, sprawdź dobrze, czy nie masz ogona i wciśnij guziczek. Albo po prostu masz tu klucz. Jednak mieszkanie konspiracyjne jest dobrym narzędziem dla kontrwywiadu. Daje się konfidentowi adres, plan spotkań i niech się melduje w czwartki w mieszkaniu konspiracyjnym, żeby się nie kręcił w okolicy obwodowego wydziału K G B. Mieszkanie konspiracyjne jest dobrym narzędziem dla wywiadu, ale tylko gdy działamy na własnym lub neutralnym terytorium. Ale gdy działamy na terenie wroga, to mieszkanie konspiracyjne może nam wyjść bokiem. Pewnego razu zlokalizują je chłopaki z miejscowego kontrwywiadu. W mieszkaniu obok zorganizują punkt obserwacyjny i będą latami podsłuchiwać, a nawet podglądać przez dziurkę. Dlatego na terenie wroga wywiad korzysta nie z mieszkania konspiracyjnego, a z punktu kontaktowego. Punkt kontaktowy jest wyznaczony zawczasu i wykorzystywany tylko jeden raz. Każdy oficer operacyjny G R U, który wyjeżdża za granicę, zaczyna urządzać własny teatr działań wojennych. Przede wszystkim musi wytypować marszruty kontrolne. Powinno być ich dużo. Każda nie mniej jak cztery godziny z dziesiątką punktów kontrolnych. Nie jest to takie proste. Zatrzymujesz się przy wystawie sklepowej i obserwujesz, kto za tobą wyjdzie. Tu wszystko jest bardziej skomplikowane. Każde miejsce powinno zapewniać możliwość nie tylko przekonania się, że szpicle nie ciągną za tobą, ale swobodnego sprawdzania, lekkiego, eleganckiego, nie wzbudzającego podejrzeń, niewidocznego nawet dla bardzo doświadczonych szpicli, że jesteś profesjonalistą, że się sprawdzasz. Marszruty powinny być uzasadnione. Nie tak sobie włóczysz się ulicami, a w jakimś określonym i oczywistym celu. Tych samych marszrut i punktów kontrolnych nie można wykorzystywać ponownie. Przy powtórce się spalisz.
Po wybraniu marszruty zacznij szukać miejsc sygnałów, skrytek, spotkań i punktów kontrolnych. I nie tylko dla siebie. Dla zastępcy rezydenta, dla rezydenta, dla szefa odcinka kierunku, zarządu, głównego zarządu. Znalazłeś miejsce? Opisz je. Ściśle tajne. Punkt Horyzont pięć. Miejsce, czas, znaki ogólne, znak rozpoznawczy, hasło, odzew. To wszystko wysyła się do adresatów i gdzieś przechowuje. Nagle szef kierunku potrzebuje miejsca do sygnału graficznego w Mediolanie. Otwiera sejf i wybiera jeden wariant z setki, którą ma do wyboru. Po czym na opisie pojawia się czerwony krzyżyk. Nigdy więcej to miejsce nie będzie wykorzystywane do pozostawiania sygnału. Każdy oficer ma do dyspozycji w każdej sytuacji pod dostatkiem miejsc spotkań, marszrut kontrolnych, punktów kontaktowych. Potrzebna krótkoterminowa skrytka w Marsylii? Tu jest opis miejsca. Potrzebujesz długoterminowej skrytki w górach w Norwegii? Proszę bardzo. Każdy oficer wywiadu ma przygotowane warianty na wiele lat do przodu. Szef G R U, generał armii Sierow, musiał zorganizować miejsce spotkania w Londynie. Należy tylko otworzyć wielki sejf. Skrytki małogabarytowe, wielkogabarytowe, miejsca sygnałów, a tu punkty kontaktowe. Ten będzie dobry. Mały niedźwiedź czterdzieści jeden. Dlaczego dobry? Bo jest jednoznacznie związany z miejscem. Stacją metra Lancaster Gate. Tylko jedno wyjście. Trudno się pomylić. W okolicy jest tylko jeden duży budynek, hotel Lancaster. To prawie centrum Londynu, ale nigdy nie ma tu tłumów. Jeżeli nasz człowiek ruszy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, a ten, który powinien go spotkać w przeciwną stronę, to się zobaczą. Obaj nie muszą stać w miejscu i czekać. Jeżeli się nie spotkają przy pierwszym okrążeniu, to mają szansę na drugie. W G R U nie ma wydziału do spraw wywiadu nielegalnego. Każdy oficer odpowiadający za kierunek i wydział prowadzi kilka legalnych i nielegalnych rezydur. Najważniejsze nielegalne rezydury szef G R U prowadzi osobiście. Poza tym ma grupę zastępców. W sprawie Pieńkowskiego szefowi G R U, generałowi armii Iwanowowi Aleksandrowiczowi Sierowowi nikt nie mógł pomagać. Operację planował osobiście, wykorzystując pułkownika Pieńkowskiego jako doradcę i jako wykonawcę. A więc Lancaster. Jeżeli tylko Anglicy okażą się nie tak ostrożni jak ten dyplomata w Moskwie.
Obywatel Pieńkowski pojawił się punktualnie o osiemnastej. Od wyjścia zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Na chodniku nikogo. Po drugiej stronie ulicy też pusto. Skręcił za róg. Nikogo. Jeszcze raz skręcił. Zbliża się do niego samotny przechodzień. Zielony kapelusz, okulary, w lewej ręce parasol. Pieńkowski minął go. Zatrzymał się na rogu, jakby się zastanawiał, czy idzie we właściwym kierunku. Zawrócił, skierował się do dworca Paddington. Zielony kapelusz pojawił się po drugiej stronie ulicy. Jego właściciel szedł za nim, zachowując dystans. Dworzec Paddington znajduje się dwie przecznice od hotelu. Ale tu sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Paddington to pierwszy na świecie dworzec kolejowy. Jeden z cudów dziewiętnastego wieku. Stąd Brunei, najwybitniejszy inżynier wszechczasów, zbudował drogę kolejową do Bristolu. Jej długość była zadziwiająca. Później nazwano ją Wielką Linią Zachodnią. A w Bristolu Brunei zbudował pierwszy na świecie metalowy most wiszący, łączący dwie skały potężnego kanionu. Potem zbudował pierwszy na świecie parowiec transatlantycki Great Britain. Przyjeżdżasz do Londynu na dworzec Paddington. Wsiadasz do pociągu, w Bristolu czeka na ciebie parowiec z wielkim czarnym kominem i trójkątnymi żaglami na siedmiu masztach. Prosta droga z Londynu do Nowego Jorku. Na tym nie koniec. Od Paddington biegła pierwsza na świecie linia metra Paddington-Farringdon. Siedem stacji. tysiąc osiemset sześćdziesiąty czwarty rok. Od tamtej pory w okolicach Paddington są tłumy ludzi. Bohater książek dla dzieci, miś bez imienia. Stąd rozpoczął swoje podróże. Na imię też dostał Paddington. Na dworcu Paddington mieści się cała galeria sklepów z misiami o imieniu Paddington. Osoba, która kiedyś wybrała ten punkt kontaktowy w Londynie w okolicy hotelu Lancaster, nazwała ją Mały Niedźwiedź, ze względu na sąsiedztwo dworca Paddington. Człowiek, który wybrał to miejsce, znał się na rzeczy i powiedziałbym, był w swoim fachu artystą. W miejscu kontaktu prawie nigdy nie ma ludzi. Łatwo jest w ostatniej chwili zauważyć ogon. I równie łatwo rozpoznać spotykającego. Mimo to obok jest tętniący życiem Londyn z tysiącem knajpek, sklepików, wielkich hoteli i niezliczoną liczbą małych hotelików na od pięciu do siedmiu pokoi. Na Paddington jest co oglądać i można wytłumaczyć swoją wizytę. Grzechem jest przyjechać do Londynu i nie zobaczyć Paddington. Poza tym łatwo można się zgubić.
Spotkanie było krótkie, ale oprócz podstawowych, widocznych z daleka znaków powinien być jeszcze prawie niezauważalny, który ostatecznie przekona, że to właśnie ten, kogo się spodziewamy. Przy straganie jegomość w zielonym kapeluszu z namysłem wziął do ręki pluszowego misia i odwrócił do światła. Błysnął sygnet z niebieskim oczkiem. Pieńkowski patrząc obok. Hotel Mount Royal, pokój czterysta trzynaście. Może pan dzisiaj? Mogę po dziesiątej. Delegacja Państwowego Komitetu Z S R R do spraw nauki i techniki wybrała Mount Royal. Dlatego właśnie tu jest najdogodniejsze miejsce do przeprowadzenia spotkania agenturalnego. Rzecz jasna, nie w pokoju Pieńkowskiego. Najlepiej na tym samym korytarzu wynająć inny pokój. Gdyby Pieńkowski musiał gdzieś wyjechać, to koledzy z delegacji mogą zapytać. A gdzie się w nocy wybierasz? A tak, jestem tutaj, nigdzie nie wychodziłem. Kapota też sucha. Brytyjczyków jest czworo. Przedstawili się John, David, Graham, Bob. Podali też nazwiska. Ale Pieńkowski nawet nie próbował ich zapamiętać i nie poprosił o powtórzenie. Wiadomo, że prawdziwe i tak być nie mogą. Rozpoznał po akcencie, że Brytyjczyków jest dwóch, a pozostała dwójka to Amerykanie. Cała czwórka podziękowała Pieńkowskiemu za kopię dokumentów. Następnie pytanie. Dlaczego Pieńkowski zdecydował się na taki krok? Odpowiedź była prosta i przewidywalna. Potrzebuje pieniędzy. Moment kluczowy. Lot Gagarina, dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Każdy, kto trzymał rękę na pulsie planety, doskonale rozumiał. Teraz Chruszczow od razu zażąda rozwiązania kwestii Berlina na korzyść Związku Radzieckiego. Właśnie tak się stało. Planeta wiwatowała. W slumsach Rio de Janeiro i odległych wsiach Nepalu matki dawały imię Juri narodzonym synom. Wieść o locie człowieka w kosmos poruszyła planetę. Portrety Gagarina drukowano na znaczkach pocztowych wielu państw. Korzystając z powszechnego uniesienia, Nikita Chruszczow wysunął ultimatum dotyczące Berlina. Stało się to punktem wyjściowym berlińskiego, a następnie również kubańskiego kryzysu. Świat zaczął zmierzać ku trzeciej wojnie światowej. Dla Chruszczowa wszystko układało się znakomicie. szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku Fidel Castro wystąpił z publicznym oświadczeniem o socjalistycznym charakterze rewolucji kubańskiej.
dwudziestego kwietnia na Kubie w Zatoce Świń wylądował desant kontrrewolucjonistów. Przygotowywali się do ciężkich walk. Spodziewali się zwartego ognia z C K M-ów. Jednak kubańska armia została przezbrojona przez Związek Radziecki. Nie szkoda nam broni dla naszych młodszych braci. Zamiast spodziewanego gęstego ognia z karabinów maszynowych, kontrrewolucjoniści napotkali salwy z wyrzutni rakietowych B M trzynaście, intensywny ostrzał z sto pięćdziesięciodwumilimetrowej haubicy M T dwadzieścia, której każdy pocisk waży czterdzieści cztery kilogramy, i ataki czołgów T trzydzieści cztery łamane na osiemdziesiąt pięć przy wsparciu dział samobieżnych S U sto. Klęska była szybka, zdecydowana i całkowita. W tym samym czasie doszło do innego zdarzenia. dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku odbyła się pierwsza poważna rozmowa pułkownika Pieńkowskiego z przedstawicielami brytyjskiego wywiadu w Londynie. Wiele się wydarzyło w ciągu tych ośmiu dni. Pierwszy człowiek poleciał w kosmos. Pierwsze państwo półkuli zachodniej wkroczyło na szlak rozwoju socjalistycznego, o czym oficjalnie oświadczyło. Próba pokonania socjalistycznej Kuby siłą oręża została pomyślnie odparta. Pułkownik Pieńkowski przeprowadził pierwszą rozmowę z wywiadem brytyjskim. Ktoś może uznać, że to tylko zbieg okoliczności. A my zwróćmy uwagę na kolejność wydarzeń i postarajmy się zrozumieć logikę. Ale żeby tę logikę ostatecznie zrozumieć i ją docenić, należy wiedzieć, że przed pierwszą rozmową z brytyjskimi agentami wywiadu nastąpiło błyskawiczne spotkanie Pieńkowskiego z angielskim dyplomatą w Moskwie w dniu pierwszego lotu człowieka w kosmos. Tak, tak, właśnie dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Koniec rozdziału.